Siemanko, mam na imię Bartek B G K. Przyjechałem z Dolnego Śląska, z miasta Piejsk. Mam dziewięć lat i za sobą już mam sześćdziesiąt dziewięć koncertów. Śpiewam hip-hop.
Obok śpiewania wielką pasją Bartka jest drifting, motoryzacja i kłady. Dzieli się tą pasją z obserwatorami na Facebooku i Instagramie. O czym dokładnie są jego posty?
Jak jeżdżę, jak śpiewam, jak jeżdżę na krosach, na kładach, autami też. Mam sześćdziesiąt dziewięć tysięcy obserwujących na Instagramie, a na Facebooku mam stówę. Na YouTubie mam około dwudziestu tysięcy obserwujących.
Przyjazd Bartka do Łukowa nie był przypadkowy.
A zaprosił nas taki chłopak, były uczeń tej szkoły waszej, Kacper. No i byliśmy na koncercie w Przemyślu. Z racji tego, że jest bardzo daleko do was, wybraliśmy taki termin, gdzie będziemy przejazdem, żeby troszeczkę to skrócić i koszta, i czas. Wiadomo, to wszystko jest męczące dla młodego, jak i dla mnie tak samo również. No i dogadaliśmy się tak, że yy, jadąc do Warszawy, zboczyliśmy troszkę z trasy i odwiedziliśmy Łuków. No i się bardzo cieszymy, bo dlatego, że no i jest co tu zobaczyć naprawdę.
Kacper Niedziółka, który zaprosił Bartka do Łukowa, jest, tak jak i on, miłośnikiem motoryzacji.
Ja zawsze się ciekawiłem motoryzacją, jak to jest. Sam byłem na kierunku kierowca mechanik i też naprawiałem samochody tutaj na warsztatach, naprawialiśmy, uczyliśmy się, uczyliśmy się w transport drogowy, jak to jest. My się spotkaliśmy w Nadarzynie na targach Warszaw Moto Show i porozmawialiśmy sobie i ja go obserwowałem wcześniej już i to się zaczęło, że napisałem do Bartka taką sprawę, że jakby chcieli kiedyś się spotkać, to moglibyśmy się spotkać i rozmawialiśmy wtedy w Nadarzynie, śmialiśmy się, żartowaliśmy. No i przyjechało, udało się skontaktować nam i przyjechali do nas do Łukowa, żeby nas odwiedzić, naszą, moją dawną szkołę.
Chciałbym pogratulować tutaj włodarzom wszystkim, którzy się przyczynili do tego, co tu się znajduje w tej szkole, do tej modernizacji tej szkoły, dlatego, że takie coś się nie spotyka na co dzień. Powie tak, że dużo zakładów pracy marzyłoby mieć takie maszyny, jakie tu stoją za moimi plecami. Naprawdę to są dziesiątki milionów tutaj wydane na to, żeby to miała szkoła, nie? No i także gratulacje dla włodarzy przede wszystkim jeszcze raz.
Pozdrawiam Łuków, Telewizję Master.
Kłady, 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 zostawiają mosty. Ślady, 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 razem z tatą zbieram. Graty, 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 przerabiamy je i gramy, gramy, gramy.
Razem z tatą na zajawę czas mi płynie, doskonale szalejemy, budujemy, rozwalamy i składamy. Mama nie ma na nas siły, choć się stara, tak jak może wszystkie ciuchy, co wypierze. Razem z tatą ja wybrudzę stare kurze i ole. To wyzwanie bardzo ciężkie. Ona zawsze się tu śmieje, bo jest najlepsza na świecie. Nie wiem, co bym zrobił bez niej, bo ją kocham całym sercem. I choć czasem na mnie krzyknie, to nieważne, bo jest pięknie. Kłady, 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 zostawiają mocne ślady, ślady, ślady. Razem z tatą zbieram graty, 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 przerabiamy je i gramy, gramy, gramy. Kłady, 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 zostawiają mocne ślady, ślady, ślady. Razem z tatą zbieram graty, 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 przerabiamy je i gramy, gramy, gramy. Tato patrzą mnie zaszczypił, nie chcę tak jak inne dzieci, tylko telefon do wleci, kółko ciągle się z tym kręcić. Wolę moje auta stare, jak coś zniszczę, to naprawię z tatą, idzie mi to sprawnie, nie patrzymy na zegarek. To nauka i zabawa, do wieczora aż od rana, nie liczy się żadna sprawa, tato mocno się tu stara. Kiedy auta się już znudzą, to wyciąga swoje kłady, Grzesiu razem ze mną obok gazujemy, nadzieramy. Kłady, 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 zostawiają mocne ślady, ślady, ślady. Razem z tatą zbieram graty, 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 przerabiamy je i gramy, gramy, gramy. Kłady, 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 zostawiają mocne ślady, ślady, ślady. Razem z tatą zbieram graty, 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 przerabiamy je i gramy, gramy, gramy. Kłady, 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 zostawiają mocne ślady, ślady, ślady. Razem z tatą zbieram graty, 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 przerabiamy.